Więc co, ja gram magiem raczej. Idziemy w maga. Coś mogę wam pokazać też inne postaci, jak wyglądają. No, także to jest y, kleryk. Mogę wam przejść po kolei te wszystkie postaci, co są, ich cutscenki. It is what it is. <laughs> Co to? To jest Tarisland. Yy, kudłaty. Tu jest chyba Bard. Potem tu mam chyba gladiatora jakiegoś. No, warrior. Warrior. Hello there, hello, hello. Tu mamy co? Barbarzyńcę? Tak. To jest paladyn. O, to Lukersowi by się spodobało. Proszę bardzo. Tutaj mamy Shadow Swordsmana. Tutaj jest pytajniczek, nie? No ja pewnie będę magiem grać. Nie, nie byłam u fryzjera. Tak wyglądają moje włosy, dziękuję. To się ładnie mieni w ogóle. Nie, no jak to się tak ładnie mieni, to coś damy. O, to jest ładne, to mi się podoba. Tak, to damy. To jest śliczne. Jak przystało na maga. Dobra, no i chyba tyle.
Use the W, A, S, and D buttons to move.
Dobra. Uuu, dobra, czyli pierwsze co mamy to samouczek. Uczymy się grać. Co teraz? Aha. Okej. A, czyli się po prostu biega i jeden, dwa, trzy, cztery się używa skilli. Okej, okej, okej. Dobra, typ umarł. Cześć, Zefyrek. <laughs> Kolejna gra, która zaczęła mnie kupować swoją grafiką. No właśnie, dlatego zainteresowałam się Tarislandem, bo mi się bardzo graficznie podoba. Bo jest tak plastycznie.
I ogólnie, no graficznie bardzo mi się to spodobało, dlatego stwierdziłam, że w sumie, no z chęcią bym zagrała i zobaczyła, jak się gra, nie? No ale grafika to nie wszystko. Trzeba obczaić jeszcze, jakie tu są, wiecie, mechaniki, jak wygląda gameplay i tak dalej, i tak dalej, nie? A okej, czyli pod czwórką co? Zwiększam se damage? Wygląda. A, tu musi skastować, dobra. No właśnie dobrze, że to jest M M O R P G. Ja już jestem znużona gaczami i, i jakimiś dziwnymi rzeczami. Bardzo dobrze, że to jest M M O. Właśnie nie mam fajnych M M O R P G-ów.
Time for the duel! Your Highness Catherine, will you kindly extend the invitation for us all to partake in the cause?
No.
Dear all, the Blight Dragon must be defeated first to safeguard the Silver. Pitch in and give the best shot!
No nie, dosyć tych losowań, ileż można. Okej. Dobra, teraz nam chyba pewnie pokazuje, jak wygląda y, y, ala, ala rajdzik, można by rzec, bo jesteśmy jakby w trakcie walki, ale to jest tutorial, nie? Uuu, jakiś smoczur. Dobra. O, mam ulta w ogóle, pod szóstką.
Heal up in time. Take cover.
Już heala? Dostanę coś? Tak. Ale jebną.
Stage change.
Ale właśnie zaczęłam Liliana. Tam początek.
Attack, minions!
Działać działa. Ale to nie dlatego, że zaczęła działać, tylko e, mam pożyczone konto. Jakiś heal by mi się przydał coś, nie?
Heal up in time.
Make sure to share the D M G.
O. Okej. Pamiętajcie, trzeba szerować damage przy takich e, sytuacjach. E, nie wiem, no chyba będzie za free. Nie mam takiej informacji na razie, kudłaty. Wydaje mi się, że free to play, ale, ale no nie wiem. Ale chyba raczej free to play, no nie wygląda to na gierkę, co by musiała, miała być płatna, nie? Właśnie, że to jest też mobilka. To na telefony będzie dostępne. No, powiedziałam też. To jest mobilka slash P C. Że ja gram teraz na pececie.
Hey. Are that freaky stone of yours? Did you see what just happened? Is this inscribed stone thingy sending us a message?
Ale podobno ma nie być pay to win ani nic. Twórcy się zarzekają, że, że nie będzie pay to wina w tej grze.
The inscribed stone does not specify which part of Oncash it is.
Ale graficznie wygląda ładnie.
But a long time ago, the Oncash tribe was called to settle here by a sacred stone. Perhaps it has something to do with your stone and can point us in the right direction. Of course, this is just a guess. We need to see it with our own eyes to be sure.
Czy wiesz, jak tu będą tylko kosmetyki, jakieś battle passy i nic innego takiego, co by, wiecie, było pay to winowego, jak na przykład solo było zrobione. To why not, nie? Czy wiecie, no twórcy mówią, że tu nie będzie pay to wina, no jakby zarzekają się i tak dalej, więc...
I don't recall Ancash Canyon having such a huge levitating object. Not just weird, it makes me uneasy. We are heading to the Ancash tribe. It has letters on it, it seems.
No ale wywalone, onion jakby, no... Słuchajcie, idąc tym tropem, to bym nie grała w większości gier, które grałam, no.
Hey, you two down there! Wait! Yeah, you guys! Don't you see the no-go sign?
Zobaczymy, no. Mówią, że ma nie być pay to win, no to co ja mam wam powiedzieć? Tak, są klasy, jest gender lock ogólnie.
Or is the Black Tower your destination?
<clears throat> Magiem, wybrałam maga ogólnie, więc gram teraz magiem. Ale na początku y, możesz sobie przewinąć, Liliana, bo pokazywałam wszystkie dostępne klasy, jak coś. Sobie możesz przewinąć. Albo potem na YouTubie zobaczyć, bo pewnie wrzucę to na YouTube'a.
Back off if you don't want any trouble. These protect the old...
Czy ja wiem, czy vibe Tofa?
What are you afraid of? Come on, let's battle it out!
Don't even think about leaving.
To nawet, nie wiem, ja, ja nie widzę tu vibe'u Tofa.
You are here to stay.
Dla mnie to jest bardziej właśnie pod WoWa, a nie pod Tofa. Gdzie wy tu Tofa widzicie? Ja rozumiem, że Tof to, to jest M M O R P G, ale...
Bravo! Confronting many a Minotaur without backing down.
Znaczy, graficznie mnie ta gra urzekła, nie? Graficznie wygląda fajnie.
Come, let's take a ride back.
Mnie zastanawia, czy y, tak się gra zaczyna, bo ja mam wrażenie, że właśnie wrzuci-, zostaliśmy wrzuceni jakby w jakieś takie wydarzenia. Rozumiem, że nasza postać nic nie pamięta i, i w sumie tyle, nie?
Outsider? Are you here to fix the
I don't trust them.
Czy to jest tylko na potrzeby bety?
Black Tower problem?
Look at the soldiers following behind.
See?
Dobra, jakaś arena treningowa. Czy ja mogę sobie jakoś zamknąć ten czat? O, mogę. Jezus, uwielbiam, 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 gdy jest opcja zamknięcia czata, nie? Bo mnie te czat to zawsze rozprasza w tych M M O R P G-ach. No, tu mamy jakiś, y, teraz ten info, jak w ogóle postać działa, nie? Bo ja tak rzucałam spelami. Okej, widzę, że się stakują jakieś tutaj rzeczy. Increase water energy, switch to ice energy. Aha, czyli o, ta trójka konsumuje jakby te, tak?
You may check the instructions for your specialization spectrum on the skill page.
A, bo to się tak ładuje w zależności co użyję, tak? Okej, czekajcie. Gdzie, żeby zrozumieć, jak ta postać działa, nie? Dobra, to się już drugie ładuje. Dobra, jak trójkę użyję? A, to mi konsumuje z tego po prostu.
Okej, teraz mam fulla. A, w taki sposób. Dobra, chyba czaję. Dobra, musimy teraz iść ten, yy, wilki wyeliminować. Czekaj, coś pod i. Znaczy ja podejrzewam, że te. O, tu macie te. O, skiny do tych. O, mounty są. Właśnie tak, tak się zastanawiałam, czy są to skiny do... Albo jakieś mounty. Takie fajne. No to jest za siedem dni ogólnie, nie? Ale śliczniutkie. No do marketu na razie nie mam dostępu, ale podejrzewam, że to są właśnie płatne rzeczy, nie? Dobra, zróbmy sobie właśnie to combo. Czego się nauczyłam na y, treningowych tych cuśkach. No i teraz, i teraz trójeczka. O, no tak to działa. O, odblokowałam se czwarty skill, widzę. A zobaczę, co on robi w ogóle.
Please hurry. The chieftain has been waiting for a while.
O, pod C jest. Dobra, tutaj mamy. Dobra, czyli tutaj mamy, mamy ten. Naszą postać i tutaj mamy właśnie przedmioty. Więc S. Dobra, gdzie teraz? Tam. No bo Ranked to jest y, y, chiński WoW. <laughs> Jakby podróba czy nie, Chińczycy robią swojego WoWa. That's the point. To ma być, to ma być chiński WoW. No.
Time. According to legend, our ancestors' connection with the sacred stone was strongest on full moon nights.
No, to jest P C slash mobile. No, jak większość dzisiaj. Że zrobią na P C i na telefony jednocześnie, nie? Tak, o ile wam nie przeszkadza, że jest gender i race lock, jakby ja nie mam z tym <laughs> problemu, ale, ale tak, no są określone rasy, e, klasy generalnie, także na początku streama pokazywałam, jak coś to będzie na YouTubie, także będzie można sobie przejrzeć. To pokazywałam wszystkie, jakie są dostępne. Może być magiem mrozu albo ognia, a jak wybrać inny żywioł, bo ja teraz ten mroz, chociaż mi ten mroz odpowiada ogólnie. Czy mróz? Wiesz, Zefyrek, jak można stać się magiem ognia?
Dodge.
O. Dobra. Czy to gdzieś w skillach można? Bo widzę, że tutaj ktoś napierdziela ogniem.
Dodge.
Musisz być dominantem ognia. A, okej. W sumie racja, nie pomyślałam o tym. Nie, w, po w porządku, mounty działają, jest git. <laughs> Śmieszna ta gra jest, taka, taka przyjemna. Czy pierwsze wrażenie mam dobre, pierwsze wrażenie? Co? Znaczy ja nigdy WoWa nie grałam, nie? Więc ja na pewno do WoWa tego nie będę porównywać, no bo nie mam porównania, nie? Ale... O, ta ma fajnego młota ta pani. Czy będziesz grać? Bo jak coś jest bar dostępny. Może być healerem albo depsem. Chciałam iść. Ocie panie, co mi się tu odblokowało? A, to są te talenty, to Seba mówił. O kurde. Jest drzewko. Tu są nasze skille, a tu są talenty. O nie, to wolę mieć dasha. Czyli ten bar to patyk, to gram ty warriorem, czy tam paladynem. A. A patrzyłeś na początku streama? Bo pokazywałam wszystkie te klasy. A, w taki sposób. A, okej. Okay. A tam jeszcze ultimate był. Jak to się wraca tam? O, tu. To, aha, to są te skille. Dobra. A, mamy, mam dobrego supporta. Chłe, chłe. <laughs> O, chyba jest final bossik tego danga. Gdzie jest reszta ekipy? No. To nie wiem, zaczynaj, panie. Coś tak kapią. <laughs>
Insignificant mortals! Feel the greatness of the void!
Get away from teammates.
A, misklikłam se. Misklikłam se i się zdaszowałam do niego, nie?
Dodge. Get Away from teammates.
Cześć Morman, siemanko.
Dodge.
Tam.
Drown in the tide of the Hollow
A, sysnął gdzieś teraz.
Concentrate attacks.
E, zostaw.
Concentrate attacks.
Matko, ile tu ich jest.
Huh?
Okej.
You guys were done.
Dobra, wróciliśmy do y, tego, wcześniejszej mapki.
Get away from teammates. Dodge.
Ja nie wiem, ile razy ja mam mówić, ale to jest chińska wersja WoWa, no. <laughs> To jest WoW, tylko po chińsku. Jezus.
Get away from teammates.
To ma być podróbką, bo to o to chodzi. To ma być chińska wersja WoWa. Nie, no ciekawa ta gra jest. W sensie na pewno jak będzie kolejna beta czy coś, bo podejrzewam, że będzie kolejna beta, jako że to trochę zdupili, to można, można zajrzeć, przetestować, zobaczyć. Czy to będzie jakiś wielki hicior? Nie wiem. Ale gra się przyjemnie.
Ja na przykład WoWa nigdy nie grałam. Znaczy ja wiem, że to nie jest WoW, nie? Bo to jednak jest jakaś tam, no, no bardzo, bardzo silna inspiracja WoWem. No WoW to nie jest, to wiadomo, ale yy, no, taka, taka przyjemna ta gra jest. No potem zależy, jaki tam ten endgame wygląda i tak dalej, ale są też potem rajdy. A jak wam się podoba? W sensie, jakie macie wrażenia po tym, jak tak siedzicie tutaj? Czyście już tak zlurkowali totalnie? A, bo to Elite Difficulty teraz jest. Ej. No grafika jest ładna, bo, bo ta gra brzydka jakaś nie jest. Ładnie wygląda. Gameplayowo też, też jest spoko. Ogólnie, no wiecie, przetestować można, nie? No wiadomo, to jest mobilkowe, ale w sumie ciekawa jestem, jak to na telefonie by też będzie działało. Ale jak będzie free to play? Znaczy, no zależy, sorry, co jest później, nie? Bo wiesz, no to jest M M O R P G, no na początku M M O R P G, no to robisz quest, quest, walka, quest, walka, quest, nie? Aż potem, wiesz, otwierają ci się dungi, e, a, a potem masz rajdy, nie? Generalnie. No chyba że będą jakieś inne jeszcze aktywności, żeby to nie było jak przy Lost Arku na przykład, nie? Że macie tylko rajdy i tyle, i, i, i nara, i, i nie ma nic innego do roboty. Tak, ale trzeba, trzeba pograć, trzeba zobaczyć, trzeba przetestować. Może ten, na pewno będą, będzie jeszcze, będą, be, eh, nie mogę się słuchać. Na pewno będzie jeszcze jakaś beta, no bo oni trochę zepsuli tą betą tutaj, e, bo była jakby tam ograniczona ilość rejestracji i tak dalej, nie? Ale myślę, że war, war, warte uwagi. Ja mam taką gierkę, nie? Więc no.